Dzisiaj zrobimy barszczyk czerwony na zakwasie, także tutaj zakwas mamy zrobiony już wcześniej, tam filmik można zobaczyć. Ja tu mam akurat jedną buteleczkę zakwasu z warzywami i jeden czysty zakwasik sam buraczany. Także tu będzie jakieś pół litry zakwasu. Do tego będziemy potrzebować około 1,5 litry wody. Ewentualnie ja tutaj mam takiego miksa, żeby to był ten barszczyk wypasiony. Tu mam akurat wywar z mięska, które gotowałem na farsz i plus woda z zaparzania wędzonki. Także tutaj no, taki zapach i smak takiego nie uzyskamy, jeżeli kupimy w proszku jakiś tam barszczyk czy ekstrakt dymu wędzarniczego. No tutaj mamy wszystko naturalne, także naprawdę już jest bardzo dobrze. Potrzebujemy około kilograma buraczka, kawałek selera. Kroimy wszystko w mniejsze kawałki, tak żeby szybciej nam tutaj te wszystkie witaminki i walory smakowe przeszły do naszego barszczyku. Jedna pietruszka średniej wielkości, dwie marchewki. Przy czym zawsze powtarzam, odcinajmy ten przód i tył marchewki, żeby tych metali ciężkich w niej nie było. Ona bardzo dobrze zbiera, oczyszcza glebę. Także tutaj, żeby było zdrowie, kawałek pora. Cebulkę właśnie kończę podsmażać. Już mamy też jedną cebulkę przysmażoną. Do tego też jakiś kilogram buraczka czerwonego. I wszystko to będziemy delikatnie pyrkać około 1,5 godzinki, tak żeby nie przegotować, żeby smaku nie stracić. Także tutaj ustawiamy gaz na 1,5 godzinki, czy tam indukcję na delikatnej mocy i wszystko będziemy delikatnie buzować. Oprócz tego dorzucimy kilka ziarenek pieprzu, troszkę ze 2 liście laurowe, z 3 ziela angielskie. Na koniec to już dorzucimy tylko sam majeranek, dorzucimy troszkę soli, troszkę pieprzu jeszcze normalnego, mielonego. Do smaku dorzucimy później może jakieś łyżeczkę, półtorej cukru, ewentualnie żeby zakwasić bardziej, zobaczymy jak to wyjdzie z zakwasem. Dorzucimy troszkę octu jabłkowego, możemy dodać ocet balsamiczny, to już jaki mamy pod ręką. No tutaj zakwas dodajmy na sam koniec, także jak już wyciągniemy po 1,5 godzinki nasze wszystkie warzywka, możemy to przecedzić i dolać wtedy nasz zakwas, podsypać majerankiem i wszystko będziemy mieć gotowe. Gotował. Teraz odcedzimy, wywalimy wszystkie te warzywka, dolejemy zakwas z buraczka, dosypiemy troszkę łyżeczkę cukru, troszeczkę soli.
Po dodaniu już tego zakwasu już nie będziemy tutaj go gotować. Także tutaj jeszcze możemy go wzmocnić octem, ale zobaczymy wszystko, jak to wyjdzie smakowo. No, warzywka mamy odcedzone. Teraz wlejemy nasz tutaj zakwas, który robiłem wcześniej. Może zostać śmiało z 2 miesiące w lodówce, nic mu się nie będzie działo. Tu mam zakwas zwykły, bez warzyw korzennych. Tamten był z warzywami korzennymi, jeszcze ciekawszy smak. Teraz tylko musimy doprawić troszkę majeranku. Majeranek jest dobry do wszystkiego, także tutaj też nie będziemy żałować. Przeciśniemy go przez ręce, żeby troszkę ten aromat jeszcze wydobyć. Odstawimy, żeby troszkę ten majeranek naciągnął. I później przecedzimy wszystko przez siteczko. No i tak się prezentuje nasz barszczyk. Praktycznie jak wigilijny, można byłoby dorzucić jeszcze grzybów suszonych wcześniej i będzie na Wigilię jak znalazł. Jeżeli byśmy robili akurat z tego przepisu, ale do zwykłych uszek jakiś z mięsem, no będzie się tutaj komponował idealnie. Jeżeli przepis się podobał, to proszę go spróbować. I pozdrawiam serdecznie do następnego przepisu.